Sylwester Wardęga powiedział, yy, bo widziałem shota, że Fame sprzedało pięćset trzydzieści tysięcy pay-per-view. Czy to jest prawda? Nie wiem. Ale... Yy, ale... Ale powiedzmy, że tak, nie? No w, bo w sumie, kurwa, no po co miałby coś mówić, co nie jest prawdą, nie? Więc skoro to powiedział, to ten. I to jest w kurwę dobry wynik. Ja, ja nie wiem, czy Fame chyba sześćset nigdy nie sprzedał, nie? Ale powiedzmy, że sprzedał pięćset osiemdziesiąt kiedyś. Tak, o, tak o sobie powiedzmy po prostu. Powiedzmy, że kiedyś tak było, nie? I ty powiesz, no okej, no to jest powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy od rekordu. Z tym, że Fame, yy, wydaje mi się, że mógł nawet jakiś rekordowy obrót teraz pierdolnąć, bo kiedyś pay-per-view było tańsze. Ja nie wiem, czy zauważyliście, ale teraz te pay-per-view premium kosztowało czterdzieści pięć plus pięć złotych. Ja na przykład blikiem kupowałem i zapłaci-, zapłaciłem coś w okolicach pięćdziesięciu złotych. Nawet sprawdzę, ile, ile mnie to ten, ile mnie to wyniosło, nie? A, a, a pay-per-view chyba na Fame startowało od dwunastu złotych na pierwszej gali. Potem tam, tam nie wiem, pewnie osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści. Teraz już kurwa praktycznie po pięć dych jest, nie? Wiadomo, że w tym też są jakieś kurwa opłaty i tak dalej. To też nie jest tak, że wiesz, że sobie pięćdziesiąt razy pięćset trzydzieści tysięcy pomnożysz, mówisz, o ja pierdolę, kurwa, dwadzieścia pięć milionów, kurwa, z hakiem. No nie, ale ja myślę, że jakby to, że oni sprzedadzą dziesięć tysięcy pay-per-view mniej, ale pay-per-view jest złotówkę droższe, no to i tak na tym jakby wychodzą, nie? Na Fame Reborn było za trzydzieści osiem? No. Stary, ja patrzyłem na historię transakcji, na Fame trzynaście Premium płaciłem dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No ja pamiętam, jak pierwszy raz się dogadywali z nami na reflinki i to się dostawało półtora złotego. I to było niecałe dziesięć procent, yy, tego, nie? Potem w kontrakcie miałem, że mam dwa złote za każdy reflink, tam na trzynastej i czternastce. P-, p-, co prawda to nie było dziesięć procent, to było, to było już mniej, bo tak jak zresztą ktoś napisał, że tutaj trzydzieści złotych za to zapłacił. Eee, no ale to droższe jest to, to, nie? Oni o tym nie mówią, ale oni pod-, podwyższają pay-per-view i nawet przy delikatnych wahaniach, yy, reflinkowych dobrze na tym wychodzą, nie? Ile pay-per-view sprzedałem, jak walczyłem? Kurwa, coś w okolicach czterdziestu pięciu tysięcy na dwóch galach. Chyba dwadzieścia cztery na jednej i w okolicach dwudziestu na drugiej. To ja, jeśli nie mówię teraz prawdy, to tam różnica będzie tysiąc, tysiąc na gali w tą we w tą, bo nie wiem teraz.
Tak, tak łącznie, łącznie coś, coś, coś koło tego będzie. Powiedzmy, że na dwóch galach ponad czterdzieści tysięcy, nie? Czyli by tam wychodziło ponad dwadzieścia per gala. No. Tuszol sprzedał dwadzieścia pięć tysięcy pay-per-view na tej gali, mówi na streamie. Bardzo fajnie, dużo. Bo z tego, co Bandura mówi, to teraz chłopaki sprzedali piętnaście. Aha, no to dwadzieścia pięć czy piętnaście? No. <laughs> Najwięcej pay-per-view no to sprzedał Sylwester Wardęga wtedy, co na psy obiecał oddać te pieniądze, nie? Ja nie wiem, czy on tam pięćdziesiąt czy sto tysięcy, yy, no w kurwę sprzedał tego. Wtedy się wszyscy rzucili. Yy, tylko wiecie co? Paradoksalnie to, że Tuszol... piętnaście sprzedaje, nie dwadzieścia pięć, okej. Wiesz, to, że Tuszol teraz sprzedał piętnaście tysięcy pay-per-view, to nie jest tak, że jest chujowy, tylko już coraz mniej ludzi, to, to nie jest tak, że z pięciuset trzydziestu tysięcy domniemanych, które pay-per-view, które zostało sprzedanych, Tuszol sprzedał piętnaście tylko, nie? Tylko ja podejrzewam, że z reflinka to Tuszol sprzedał piętnaście, a cała reszta sprzedała pięć. Bo już mało osób po prostu używa tych refów. Ludzie se wchodzą na stronę, wiedzą, gdzie to kupić. Ponadto jak to napostu- zapostujesz na Instagramie, to kto wejdzie na Instagram, żeby potem ten, zrobić przekierowanie, dla... pierdolenie, nie? Dobrze wiecie, że kupujecie bez reflinka. Czy nadal jest dwa złote za refa? No nie wiem, ja wrzucam ten, tego reflinka, ale ja nigdy nie dostałem jakiegoś... Ja kurwa już dawno nie dostałem, chyba ostatni raz na czternastce jak się biłem, to, to mi dali za refy. W sumie nawet nie dali mi za refy, bo tam wychodziło, bo tam wychodziło chyba czterdzieści tysięcy złotych, a ja bilety wziąłem, żeby znajomym rozdać yy, też w okolicy tej kwoty, nie? Ja tam chyba sto pięćdziesiąt biletów wziąłem po trzy paki. Więc jakby jedno się zniwelowało z drugim i, i doszliśmy do tego, że po co oni mają mi wypłacać refa, a im potem płacić za bilety, jak można po prostu to tak zbilansować. Oni tam jakoś tam zrobili po swojemu. Yy, no, ale od tamtego czasu, potem na piętnastce, wiem, pompowaliśmy yy, reflink Tejkwana. To Tejkwan najwięcej na gali sprzedał. Też paręnaście tysięcy. dwudziestu nie było, ale paręnaście było. I najwięcej ze wszystkich refów on sprzedał. A potem już dalej, to, no to ja wrzucam tego reflinka czasami, ale jakoś, no nie wiem. Kiedyś się pewnie do nich, kurwa, odezwę, to mi powiedzą, nie? No. dwadzieścia pięć to Bandura sprzedał na ostatnio, jak walczył. Też fajnie. No.
Jest jakiś bonus za największą sprzedaż? Yy, tak. Nie wiem, jaki nim mają w kontrakcie, ale w moim wygaśniętym kontrakcie... Czekaj. Yy. Kurwa, nie chce mi się tego szukać, ale jakiś tam był. Że jak osiągniesz taki tyle refów, to masz taki bonus, jak osiągniesz tyle. A to ciężko było, kurwa, przebić, bo to tam jakiś fajny bonus, to powiedzmy, że jeszcze dziesięć procent dostawałeś z tych refów. Yy, nie wiem, jak się sprzedało pięćdziesiąt tysięcy. Ja podejrzewam, że w historii tylko jedna osoba sprzedała pięćdziesiąt tysięcy i to był Wardęga wtedy przy tej akcji z Psiakobusem.